Ludziom na tej liście, że nie zrobisz, o co proszą.
Cześć, dzisiaj nagrywamy z GTA 5 z trybu reżyserskiego, żeby się pobawić aktorami wszystkimi. Ustawienia, południe, ładne, poziom pościgu normalny, natężenie przechodniów wysokie, natężenie pojazdu wysokie, zastrzeżony teren włączony, nietykalność włączamy, amunicję wybuchową włączamy i ataki wręcz. Wszystkie. Dobra, wszystko po... I aktorzy, zwierząt jak widać nie mam. Plażowy budzy. Co tu dać? A, specjalny Bajgor? A Bajgorem sobie zagrajmy. Specjalną postacią. A co? Jesteśmy tu. I mamy różne bronie. Tak, i weźmy sobie minigun. Albo nie, zwykły pistolecik. Ojej, co ja kliknąłem. Ojeju. <coughs> Jeszcze raz. To zwykły pistolecik. Jak wiecie, mamy wybuchową amunicję. Możemy pyk! I jeszcze chociażby mi się autko przydało. O, tam się gościu. Dobra, to nie było potrzebne, coś wybuchło. Bum. Załatwiony. Ty gościu. Weźmy im normalnie z... Bądźmy na luzaku. Od razu z policją zaczynamy. Chcesz? Chcesz? To masz. Bum. Ucieka. Się boi. To nie jest śmieszne? Ty nie jesteś śmieszny. Ała. Kurde. Gościu ucieka. Ze snajperki go. Chociaż nie jest aż tak daleko, ale od tamtego strzelałem. Boom.
Dobra. Na razie pobawmy się tak o. Tam jest gościu. Podbiegnijmy. I mu w łeb. Bum. Dobra. Wybuchnijmy auteczko. Bum. Dlatego nietykalność włączyłem. Dobra, weźmy jakiś zwykły pistolecik.
Skasowałem. Zobaczę.
Nie to. Pistolecik.
A ty Artur ma grę.
Pistolet taki, o.
Kot.
Taki zwyczajny.
No co to jest gra? Nie. No.
Ała! Ty ciulu.
A tu jakie masz grę?
Właśnie autobus jedzie, który zaraz wybuchnie. Ha. Gdzie jest Helka? Uuu. Nie wiem, czy to zrobić, ale ze snajperki zestrzelę. Czekaj, gdzie to było? Gdzieś tu nade mną lata. Latało przynajmniej. Ej, ja chciałem ten. To. Ała!
Zobaczę.
Ja tutaj próbuję zestrzelić ze snajperki tych tu.
Nie?
Boom. Nie no, koniec zabawy.
Nie.
Normalnie. Koniec zabawy.
Nie, no. No, to już.
Tam ucieka, widzicie?
Czy to jest urocze? Nie, ale to to. Nie chciałam cię.
Uciekać.
Nie będę chciał.
Podchodzę. Ojej.
Malutkie.
Dobra, trzeba było gdzieś się tepnąć, żeby... Oj, nie ten guzik. MK.
Zwierzątko.
Lokalizacja, tepnijmy się.
A co to było?
Gdzieś w miasto. Gdzieś w miasto.
I na górze są więcej.
Żeby auto ukraść.
Gdzie gra?
O, są auto, to więc...
I na górze ma robić.
Spokojnie.
O, ale świetnie.
Ej, słuchaj, babuniu.
Byłam pomagam kotka.
Zabieram to auto.
<coughs>
To dlaczego nie są pokolorowane?
Zaznaczmy sobie wojsko.
Są pomalowane. Dlaczego to? A, ale nowa trzeba.
Jestem niezniszczalny, to więc mogę wszystko ukraść. Haha. Później jeszcze wyłączę.
Pomaluję tego lub kot.
Ale zabawmy się w tej grze. W końcu jest tryb, w którym można się bawić.
Kotku.
Z policją. Aha.
A ty pomaluj tego Błaska.
Praktycznie zatrzymali mnie.
Proszę, nie malowałem.
Czyli nie. A. Dobra. Coś tam mruczę pod nosem, ale boom. Nie gadaj, że mi auto zaraz wybuchnie, bo się wnerwię. Się wnerwię, jak mi auto zaraz wybuchnie. Bo to będzie złe. No nie. Ej, co mi się wcześniej stało? Za to, że mi auto wybuchło, to wysiadaj, gościu. Dyga, takie dyng, dyng, dyng. No i muzyczkę można łączyć, jak tak dyga. Jedziemy jako policja. O, 5 gwiazdek już mamy, widzicie? Szóstej nie ma, a szkoda. Jak zawsze w każdej grze. Szósta była. Ty, Paweł, tutaj jestem. Policja dostałem łebą. <coughs> Wielkie boom. Nie, nawet nie próbuj mnie zatrzymywać. Co? Normalnie pojechałem po nim.
Przyklika.
I spaliłem go. Chyba. No fajnie, opona mi się spaliła. Dobra, mi się wcześniej nie wczytały te.
A, to twoja gra mówi, że zacina.
Siadam. Ci. Nie wiem, dziewczyna coś moje mówiła. Moja siostra. Po prostu.
Nie wiem. Coś mi się nie wczytują teraz te. Za dużo policji jest. <laughs> Jedziemy dalej. Może do ducha pojedziemy. Zaraz. Jak uda nam się na górę Gordo, gdzie ona była, tylko jeszcze sobie przypomnijmy. Ojeju, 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 ojeju. Aj. Odjedźmy i strzelmy. No. Uciekamy. Co?
Znaczy siebie.
<coughs> Jakbym mógł nas zabić.
Nie. Nie.
Ojeju. Chory jestem. Ale przeżyję.
Co?
I cyk, przejeżdżamy.
Gordo się
Nie no, by jakieś inne auteczko nam się przydało. Dzięki, tylko...
pójdę. Słyszysz?
Boom. A, chciałbym przejechać. Nie będę cię już zabijał teraz. Teraz. <coughs> Pędzimy. Ziu. Po górach, jak najszybciej.
Jest to
Cyk. Byle jakie dzisiaj było.
Tylko jeszcze miejsce nie i to już wychodzi.
Co wybuchło? Auto.
I coś.
Szybciej niszczymy ich.
A ty klikasz czy malujesz?
Bomby.
Nie. Nie.
A zobaczmy, czy możemy do człowieka przylepić bombę przylepną, bo nawet nie pamiętam, czy możemy. Człowieczku, chodź tu. Tak, tak. Tak, ty. Stój teraz. Nie, nie możemy. Ha. Ale ja myślałem, że możemy. I możemy też siebie. Bum. Zrobić sobie. Ojej. Dobra. Odejdź, bo cię zabiję. Tak, odejdź, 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 odejdź. Bum.
Bo. Tam się chowają. Boom. A pobawmy się z pierwszej. Może? Nie może z pierwszej osoby, ale myślałem, że można. Jedziemy. Bieg, bieg. O, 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 tak, zahamuj, dobrze. I jedziemy do góry. Tutaj ładny zakręcik i jedziemy dalej. Nas tutaj na pewno nie znajdą. Hihi. Znajdą. <laughs> Gonią nas. Ej.
Jura, możesz przycisnąć tak malutko, wciskasz i
Idź sy. O nie, jak źle pojechałem. Boom.
o tak, zaczekam. I jedę.
Nie, hamuj.
Widzisz? Maluj.
Stop the car. To ty Jak ty tutaj przyjechałeś?
Muszę klikać dużo.
Boom. No, wyjdź z tego auta.
Płaczę. O,
Ojej.
płaczę.
Teraz to w ogóle się wypalimy. No, idziesz, idziesz, idziesz. Dobra. Widzisz, i tak to... Odejdź, tak. Odejdź, odejdź, odejdź.
No mama się
Ojej. Bum, bum. Jedziemy dalej. Ale trzepło gościa.
no patrz tu ma, wiesz,
O kurde, jakie drogi to są. Jeszcze ktoś jedzie. Nie. Nie do wody. Musimy stąd wyjść. I szybciej
Andrzej, tylko płaczę.
podejść pod górkę.
Wejdę, nie płaczę.
Odejdź od auta, tak, odejdź. Bo cię zniszczę, o tak.
Nie ruszaj się.
Dobra. Jak chcesz, to sobie strzelaj w te auto, ale ja tutaj jadę dalej. I bum! Musiałem to. No nie mogłem tego. Ale patrzcie. Możemy dalej. No.
Gdzie są? O, przyjechało auteczko. Już, odejdź od auta. Odejdź od auta. Odejdź. A czekajcie, jak podejdziemy tak do policjanta, może auto mi zabije, ale... No, możemy tak trzepnąć, nie? No, trzepnij. Weź go trzepnąć. Normalnie już nie mogłem wytrzymać. Ja mógł trzepnąć zwykłego gościa. A on jest z tego? Teraz sobie przypomniałem, że w GTA 5 jest taki cosik jedno.
Nie lubię.
Epsilon czy coś takiego. I on powinien być z tego. O, jesteśmy blisko. Tutaj jest nasze wojsko. Tak tu? No bardziej tam, ale... Nie, tutaj dobrze, no. Jest wojsko nasze. Nasze wojsko. Ojej, wybuchy. Okej. Tylko ktoś tam mi już będzie zawracał. No właśnie. Odejdź od auta!
Zasiłem.
Chyba to już będzie na tyle, jak zabawa. Ile już ten odcinek trwa? Ej. Trwa już... Co to było? 17 minut. Dobra, kończymy już. To jest tryb reżyserski.
Łapki.
I git.
Łapki.
To bye.
O całym twoim życiu.